W zawodach Grand Prix Polski, które już 3 sierpnia odbędą się na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu, z dziką kartą pojedzie Maksym Drabik. To jeden z najlepszych polskich młodzieżowców, który zna Stadion Olimpijski doskonale. Jest jednym z najważniejszych zawodników Betardu Sparty Wrocław. W tym sezonie Ekstraligi na domowym torze notuje średnio 2,261 punktu na wyścig. Taki wybór więc nikogo dziwić nie może. Dla Maksyma Drabika nie będzie to pierwszy kontakt z indywidualnymi mistrzostwami świata na żużlu. W ubiegłym sezonie pełnił rolę rezerwowego w Grand Prix Polski w Warszawie. Wystartował wówczas w dwóch wyścigach, zdobywając w nich 2 punkty. Oczywiście w akcji na torze olimpijskim wystartuje też Maciej Janowski. To nie koniec dobrych informacji. Żużlowcy Betardu Sparty stali się też podporą reprezentacji Polski. Janowski i Drabik będą reprezentować kraj podczas żużlowych zawodów Speedway of Nations, które 20 i 21 lipca rozegrane zostaną w rosyjskim Togliatti. Skład uzupełnia Patryk Dudek. Oprócz biało-czerwonych w finale tej imprezy wystąpią gospodarze Rosjanie, a także Brytyjczycy, Duńczycy, Szwedzi, Niemcy i Australijczycy. W pierwszej edycji Mistrzostw Świata we Wrocławiu triumfowali Rosjanie, Polacy zajęli wtedy trzecie miejsce. Zwykle świetnie przyjęło uczestników inauguracyjnych zawodów w tej jakże widowiskowej dyscyplinie. Siatkówka, zarówno halowa, jak i plażowa, cieszy się w otwartych mistrzostwach Wrocławia niesłabnącym zainteresowaniem. Tym razem jednak frekwencja trochę rozczarowała, bo spodziewaliśmy się większej liczby zawodników i zawodniczek. W sobotę w szranki stanęły duety męskie i żeńskie. W gronie pań ledwie 4 pary. Może wakacje zrobiły swoje, a może po prostu jeszcze jest za cicho o tym turnieju. Frekwencja nie powaliła na kolana, za to poziom gry już tak, oglądaliśmy bowiem sporo dobrej siatkówki. Najlepiej zaprezentował się zespół Czerne Owce w składzie z Agnieszką Sitko i Kingą Schörner, który dopisał do klasyfikacji generalnej już 60 punktów. Drugie miejsce dla ekipy prosto spod mostu, a trzecie dla drużyny Sobotnie Grajki. Uczestniczkom gratulujemy, a tym, co zapomniały o weekendowym graniu, przypominamy, że to dopiero początek zmagań w OMW w tej dyscyplinie. Panowie przyszli nieco liczniej, do turnieju męskiego zgłosiło się 13 par. Pierwsze miejsce dla zespołu Jastorowicz-Michniewicz w składzie pan Piotr i Michał. Tuż za nimi sklasyfikowani, mecz odwołany, a najniższy stopień podium dla krótkiej piłki. W niedzielę do boju przystąpiły miksty i podobnie jak w grupie pań główną rolę w turnieju odegrała Agnieszka Sitko. Wystąpiła z Wojciechem Zarębą i stworzyli niepokonany duet. Kolejne miejsca na podium dla drużyn bez nazwy i niespodzianka. Poznaliśmy już pierwszych mistrzów Wrocławia w siatkówce plażowej. Co ważne, oldboyów, bo o nich mowa, trzeba pochwalić za frekwencję w turnieju. Wzięło udział 15 par. Wygrali Krzysztof Gałecki z Grzegorzem Łakomem z zespołu Kanałowa 2. Wicemistrzami miasta zostali Marcin Śmiech i Dariusz Markiewicz ze Śmiechy, a brąz dla Tomasza Klocka i Roberta Bąka z drużyny Turyn. Kolejny turniej 27 i 28 lipca znów na Morskim Oku. Co istotne, zgłoszenia są przyjmowane na miejscu, na kąpielisku pół godziny przed rozpoczęciem każdego z turniejów.